Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. Kurwa z tą lampą. Tak wyglądają moje wypociny ostatnie. A dzisiaj podziałamy coś tutaj. Panie kochany. Podziałamy coś tutaj, tylko jeszcze nie wiem. Najpierw chyba to będę musiał odciąć, bo teoretycznie tą blachę muszę podbić do góry trochę. Tu będę musiał odciąć, to rozszlifować. Więc zaraz się okaże. Przymierzałem to, co odciąłem ostatnio. Trochę to nie pasi, ale dopatrzyłem się, że... Czekajcie, to idzie jakoś tak. Tutaj jeszcze musi być blacha dwójka dospawana, taki wspornik jakby, co łączy to wszystko i dopiero to idzie do karoserii. I tak mi to wyszło, tak jest po drugiej stronie, że oprócz tej blachy, którą już przyspawałem, to tu jeszcze idzie blacha i to jeszcze idzie potem tam. Trochę mi to nie pasi, ale nie wiem, czy to jest kwestia przegięcia, czy czego. Najpierw zrobimy to i zobaczymy. Więc ja sobie ogarnę rzeczy. Muszę tę kurwa lampę ogarnąć, żeby ona jakoś świeciła, żeby było wszystko widać. I zobaczymy, odetniemy to najpierw. Zaraz coś pomyślę. To trzeba odciąć, zobaczyć co tutaj i za co tu się wziąć na samym początku. Także tak. Cóż mi się tutaj ukazało, panie? Coś mi się tu ukazało. Ale nie wiem za bardzo co to. Odcinam tą blachę dalej.
Dobra, muszę iść po sprzęt do rozkuwania. Cały czas mam problem z ustawieniem tej kamery. Rozszlifowałem to, pojawiła mi się piękna dziurka. Tą blachę to jeszcze by tu jakoś odratował, jakby się uparł. Słuchajcie, teraz tak. Tu jest i tu jest wywinięcie podłużnicy. To schodzi tu na dół w takie coś, więc to by pasowało dorobić. To by pasowało też dorobić, a tamto to już jest pas. No i teraz jest pytanie, <clears throat> jak to kurweńkę ogarnąć? Jak to kurczę ogarnąć? Dobra, ale tak, wezmę się najpierw, bo tutaj, co tutaj mamy, kurwa? Tutaj jest lipa. Tutaj jest panie lipa. Tak mi się tu wydaje, że tu jest to i z pasem zgrzane, ale nie wiem. Znajdzie tu zgrzewy? Czuć pod palcem? Nie bardzo. Bo by tu rozszlifował, albo w sumie ja to mogę obciąć.
Ale żeby dorobić coś takiego samego, czyli z tym wygięciem do tej blachy, to by pasowało to rozpiłować i to na razie zostawić, a potem się to odetnie. Bo to jest już część pasa. Tylko to jak to kurwa tu jest? Dobra, zaraz coś... Znalazłem te zgrzewy dwa, co tu są. Więc zaraz spróbujemy to coś z tym zrobić. Ciekawe, czy podejdę tym frezem. No właśnie, lipa, kurwa. Przewierciłem się na wylot, ale to nie przeszkadza. Dobra, mam to odspojone i teraz uchlastam to, kurwa, jakoś tak. Na razie jakoś tak. I ten spód. Więc zobaczymy, co z tego będzie.
Co mnie się tu ukazało? Coś mi się tam ukazało, ale muszę to dochlastać do końca, więc idę po jeszcze taki jeden magiczny przyrząd. Chociaż może by flexem to sięgnął. Żeby to pozbył się tego. No, żebyś czegoś nie uszkodził, panie kochany. Dobra, mam to wycięte. I co teraz robimy? To muszę odczyścić, że tak powiem, odciąć też całe zgrubienie, tak żebym miał tu dojście do tego, do tej blachy i zobaczymy wtedy, co z tym kawałkiem tutaj zrobić. Moje spawy wyglądają jako tako, że tak powiem. Przetop jakiś jest. Zastanowię się, czy tu jeszcze raz nie cyknąć, ale to potem. I teraz tak. To wychodzi mi, że to jest część już pasa. Natomiast tu powinno być coś takiego i to jest część jakby dalsza podłużnicy. Więc to pewnie będę musiał dorobić. Bo po pierwsze to przeciąłem, po drugie jest to skorodowane. Ale to zobaczymy potem. Na razie ogarnijmy to. Tylko że jak ja to przyspawam, Ta, to w sumie będę mógł to później się tu dostać i odciąć, tak myślę. Dobra, oczyszczę to i zobaczymy, co tutaj się kryje. Dobra, majstry. Ukazało nam się coś takiego. Tragedii nie ma, tylko teraz się zastanawiam, bo tak, teraz mam tutaj dojście do tej <clears throat> podłużnicy, żeby ją wyczyścić. Oczywiście muszę to opalarką rozgrzać i to ściągnąć wszystko. I teraz tu się zastanawiam nad taką wstawką, bo tu jest dziurka. Aczkolwiek ta blacha tutaj to jeszcze jest, że tak powiem, trochę bardziej niż powierzchowna rdza, ale jakbym tutaj taką wstawkę wrypał do tego i później to tu obciął najwyżej. Zobaczę, jak to ogarnąć. <clears throat> Na razie spróbuję to doczyścić, ile się da i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, majstry, przeczyściłem to. No jest ta dziurka tutaj, ale tu reszta tej blachy jest zdrowa. Tutaj rdza jest tak jakby powierzchowna, tu jest trochę wżeru, ale tu jeszcze tej blachy jest. No ja używam tego epoksydu do niekoniecznie do czyszczonych powierzchni, więc to zostaje. Wytnę tutaj taki kurwa, wycinać to, czy to w ogóle olać? Mógłbym to szczerze mówiąc olać, albo zrobić tu wstawkę taką. Zrobić tu wstawkę i tyle. Taki kawałek blaszki tu wspawam. Później polecimy z tym. Jak to zrobić, żeby tą dziurkę zalać?
Kurwa, czy to się nie bawić? Olać temat. Dobra, jeszcze się położę, luknę, jak to wygląda tu od spodu. Dobra, popatrzyłem tu od dołu. Wytnę to, chuj tam, jakoś to zrobię. Tak, właśnie, w dupie tam. Coś tutaj wymyślę i to wytnę. I coś tu dorobimy. Także ja się biorę za wycinanie. Muszę iść wymienić baterię w kamerze, bo się kończy. Widzimy się, jak to wytnę. Dobra, majstry. Potrzebuję blaszkę 21. Na jakieś półtora tu jest. 2,5, 3, 4. 21 na 4. Idę uciąć taką blaszkę. Dobra, blaszka ucięta. Teraz sobie tak ją przyłożę. I sobie odrysowałem, jak mam ją uciąć. Więc idę ciąć. Słuchajcie, blaszkę sobie dociąłem. Coś takiego. O. No oczywiście ja sobie będę musiał to później naciągnąć. Kurde, przed chwilą pasowała. Powiedzmy, że pasuje. No i zostało mi to wspawać. Zostało mi to wspawać, więc robię tutaj porządek, żeby tu podejść ze spawarką. Założę Was na... Nie założę Was, bo ten pasek mnie nie puści. Ten od kamery, kurwenka. Dobra, coś wymyślę, żeby coś tu nagrać, ewentualnie Wam pokażę, jak będzie po, ale wolałbym coś nagrać. Może jakoś tak to zrobimy.
Żeby było widać. Coś będzie widać? Kurwa, nie wiem. Myślałem o tym statywie, ale to też, kurwa. Statywem to taka... No zobaczymy. W każdym razie przygotowywuję się, żeby wspawać ten kawałek blachy. Dobra, majstry. Jak to będzie najlepiej widać? Słuchajcie, tu poprawiłem jeszcze z tej strony ten spaw. Tutaj podczyściłem prawie na zero, bo tu będzie wyłamanie tej blachy, żeby to było tej, co tutaj będziemy dokładać ją, żeby tu było w miarę równo. Tutaj zeszlifowałem trochę, reszta została. Więc blaszkę mam spawaną. Się trzyma. Oczywiście jak spawałem i nagrałem to dla Was, to potem wziąłem flexa, żeby przelecieć te spawy, żeby zobaczyć, gdzie są jakieś tam większe dziurki, żeby to zlikwidować. I całą obudowę sobie, kurwa, sparzyłem. Więc obudowa jest cała poparzona, nic przez nią nie widać, więc dupa blada, muszę zakupić obudowę.
No i kończę ten odcinek na tą chwilę. To tak zostaje. Słuchajcie, to by mi pasowało teraz pomalować, zaepoksydować ten środek tutaj. Zanim przyspawam tą część i tą część jak dorobię, też by pasowało ją zaepoksydować. Więc zobaczę, ile ja mam tego epoksydu i ewentualnie tak zrobimy. Co do tych trzech otworów, to nie wiem, czy będę je robił. Znaczy, jakieś tam zrobię na jakieś trzy zaślepki, ale czy to będzie takie wielkie, nie wiem, jeszcze się zastanowię. Bo po to chociażby, chociaż wiecie, z tamtej strony bym włożył na przykład dyszę, żeby zalać to tym, ale żeby było w miarę podobnie do tego, co było, to by pasowało jakieś otwory tu zrobić, bo te otwory są pewnie, że jak się coś gniecie, to tu się wyłamuje na tych kółkach najpierw, a potem dopiero idzie tam dalej. Więc zobaczymy, jak to ogarnę, jeszcze tego nie wiem, zastanowię się. Dobra, dzięki za oglądanie i kończę ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.